Victoria Ostrzeszów ma za sobą pięć sparingów w zimowym okresie przygotowawczym. W sobotę piętnastego lutego przegrała z U K S Galewice dwa do trzech.
Myślę, że bardzo pozytywny sparring. Wiadomo, że niestety przegraliśmy trzy dwa, ale przeciwnik naprawdę postawił się nam i myślę, że dobra, dobra lekcja dla nas. Na razie pracujemy bardzo ciężko, trenujemy trzy razy w tygodniu i na początku trenowaliśmy też na hali, a teraz typowo boisko i doskonalimy elementy, nad którymi musimy popracować.
Myślę, że no, takie główne bramki to po naszych błędach, ponieważ dwa karne i taka jedna tam błąd w obronie z podaniem, ale no, jakbyśmy poprawili nasze błędy, to myślę, że na spokojnie był sparing do wygrania.
Bramki dla Wiktorii w sobotnim sparingu zdobyli Kacper Obsadny oraz zawodnik testowany. We wcześniejszych meczach kontrolnych ostrzeszowianie przegrali z Czarnymi Wierzbno jeden do trzech, wygrali z Orłem Mroczeń pięć do zera i Huraganem Szczury sześć do zera, a w minioną środę ulegli drugiej drużynie Pogoni Nowe Skalmierzyce jeden do trzech. Jak już wcześniej informowaliśmy, w Wiktorii testowani są nowi zawodnicy. Bramkarz Denis Róg i Nikodem Myśliński z Sokoła Bralin, a także Michał Domagalski, Paweł Paroń i Patryk Pasiak.
Trenują z nami, grają w sparingach, także mam nadzieję, że rozpoczną z nami rundę rewanżową, rundę wiosenną. Szukamy cały czas na rynku, jeśli ktoś jest chętny, to również zapraszamy, aby do nas dołączył. Wraz z ok-, ze startem okresu przygotowawczego są nowi zawodnicy, są nadzieje. Mam nadzieję, że rundę wiosenną zakończymy z pozytywnym wynikiem, czyli z utrzymaniem.
Wiktoria w pierwszym ligowym meczu zagra z Zawiszą Łęka Opatowska.
Traktujemy każdego przeciwnika tak samo, walczymy o punkty. Natomiast zdajemy sobie z tego sprawę, że Łęka to bardzo trudny przeciwnik, ale, ale no, pracujemy po to, żeby im się postawić.
Jest dużo nowych zawodników, także możemy tutaj się pokusić o parę zwycięstw, więc jest jakby odświeżona drużyna, więc może to wyglądać inaczej niż od rundy jesiennej.
Podopieczni Dawida Galińskiego w kolejnym sparingu zagrają z Lasem Kuczków.